Mogę powiedzieć, że chciałbym jak najszybciej zapomnieć o tej pierwszej połowie. Daliśmy się stłamsić, druga połówka to było już przyzwoicie to, co my gramy. Mogę wam powiedzieć tak, że nie, nie tylko yy, gospodarzom ściany pomagają, ale i wiatr. Wiatr przestał do przerwy. G K S grał z wiatrem, po przerwie wiatr ustał. Tylko tyle.
Trener gospodarzy Wojciech Stawowy.
No ja myślę, że wiatr nam nie pomagał, tylko to, że po prostu zagraliśmy dzisiaj pewnie, zdecydowanie i konsekwentnie pomogło nam odnieść skromne, ale myślę zasłużone zwycięstwo. Te pierwsze czterdzieści pięć minut to było czterdzieści pięć minut dobre w naszym wykonaniu i szkoda, że te sytuacje, które żeśmy sobie stworzyli, bardzo klarowne, które miał Janek Dziedzic i Bartek Chwalibogowski, nie zamieniliśmy na bramki, bo wtedy nie byłoby tak nerwowo w drugich czterdziestu pięciu minutach, bo trzeba przyznać, że rywal no, poszedł już, jak się to mówi, wa-bank, chciał tutaj strzelić bramkę i chwała za to trenerowi i piłkarzom Kluczborka, że grali otwartą piłkę w tych drugich czterdziestu pięciu minutach. No i też byli bardzo groźni w tych przede wszystkim stałych fragmentach gry i w niektórych kontratakach, ale myślę, że zasłużenie wygraliśmy to spotkanie i mnie z dzisiejszego meczu cieszą punkty, bo one są nam potrzebne. Natomiast z gry zespołu też jestem zadowolony, bo ta gra nasza jest coraz lepsza. Te pierwsze czterdzieści pięć minut no, było takie w naszym wykonaniu, jakbym chciał oglądać cały czas. Liczy się wynik końcowy, mecz się składa z dwóch połówek. Myśmy to dzisiaj spotkanie wygrali. Gratuluję chłopakom i zwycięstwa, i postawy. I, i cieszę się, że po dobrej grze w Podbeskidziu, bo na pewnośmy tam grali dobry mecz, dzisiaj też potrafiliśmy zagrać dobre spotkanie, czyli jakby kontynuujemy naszą pozytywną grę, a to mnie cieszy w perspektywie przyszłego sezonu i tego, na jakim jesteśmy etapie, na etapie, cały czas to powtarzam, budowy drużyny.
Dziękuję bardzo. Panowie.